Z Ewangelii świętego Jana.
To powiedziawszy, Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda.
Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego.
Kto to jest? O kim mówi?
Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego.
Panie, któż to jest?
To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu.
Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego.
Co masz czynić? Czyń prędzej.
Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego.
Zakup, czego nam potrzeba na święto.
Albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus.
Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali.
Rzekł do niego Szymon Piotr.
Panie, dokąd idziesz?
Dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz.
Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie.
Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Stajemy dzisiaj wobec tajemniczych postaci wśród apostołów, a mianowicie wobec Piotra i Judasza. Judasz jest jakby niewidoczny w gronie apostołów, choć zajmował wśród nich pewną pozycję. Jemu to przecież powierzono pieczę nad trzosem, nad finansami. Do momentu męki Judasz nie jest jednak jakoś szczególnie widoczny. W perspektywie krzyża postanawia zacząć działać sam. Potajemnie udaje się do starszych, chce wydać Jezusa. Umawia się z nimi co do ceny. Następnie pojawia się na czele z wielką zgrają ludzi i pocałunkiem wydaje Jezusa. Gest przyjaźni został przez niego wykorzystany do zdrady. Być może liczył, że Jezus i tak się obroni, bo przecież zawsze tak było. Kiedy się okazało, że Jezusa skazano na śmierć, dociera do niego to wszystko, co się stało. Próbuje więc odwrócić całą sprawę. Oddaje srebrniki, wyznaje swoją winę. Nie znajduje jednak zrozumienia i odbiera sobie życie. Drugą postacią, której się chcemy przyjrzeć, jest Piotr, jeden z najbliższych Jezusowi apostołów, w sposób szczególnie wybrany i przez Jezusa formowany. Jemu też dane było doświadczyć wielu ważnych rzeczy. Piotr bardzo kochał Jezusa. Był gorliwy, może nawet porywczy. Wyobrażenie miejsca. Towarzyszę Jezusowi w tych ostatnich chwilach Jego życia. Przyglądam się wszystkim ludziom, którzy są blisko Niego. Przyglądam się Judaszowi, próbując zrozumieć jakoś tę jego postawę z ostatnich chwil życia. Staram się dostrzec motywy jego działania i zobaczyć, jak jego postawa grozi każdemu uczniowi Chrystusa. Doświadczam cierpienia razem z Jezusem, że gesty przyjaźni, bliskości są wykorzystane do zdrady. Bacznie obserwuję Piotra. Staram się zachować postawę wierności Bogu, a jednocześnie staram się poznać przyczyny takiej postawy.
Prośba o owoc. Poproszę o czujność, abym był zawsze wierny Chrystusowi. Mogę prosić o postawę szczerości i przejrzystości wobec Boga. Stanę przy Jezusie zdradzonym z moim pragnieniem służenia Mu. Poproszę Boga o wierność na czas próby, bo nie jest możliwe, aby nigdy nie być poddanym próbie. Poproszę też o roztropność, abym umiał rozpoznać niebezpieczne sytuacje dla mojego ducha i żebym miał odwagę odsunąć od siebie źródła pokusy. Punkt pierwszy. Jezus i Judasz. Jezus wybrał Judasza na apostoła i traktował go tak jak każdego innego. Troszczył się o niego, był przy nim zawsze. Kształtował go niejako w swojej szkole życia. Wiedział, że Judasz go wyda. Dla nas jest to tajemnica. Dlaczego tak się stało? Dlaczego Jezus nie przeszkodził mu w tym zamiarze, a przecież mógł? Tak, jest to niewątpliwie tajemnica ludzkiej wolności. Judasz został wybrany, aby być apostołem. Nie był kozłem ofiarnym Boga. Choć był zdrajcą, co Jezus wiedział wcześniej i mu to zapowiedział, to jednak przecież Judasz nie był pozbawiony swojej wolnej woli. Nie został nigdy zmuszony do zdrady. Judasz został wybrany przez Boga. Można widzieć dramat Jezusa, który widzi bliską sobie osobę, która tak potwornie zdradza. Do swojej matki Jezus mówi niewiasto, do Judasza odzywa się przyjacielu. To jest dramat. Dramat wybrania i zdrady. Przyjrzę się boleści, jaką z pewnością musiał odczuwać Jezus z powodu zdrady Judasza. Popatrzę też na tę sytuację od strony Judasza.
Przez trzy lata towarzyszył Jezusowi. Związał z Nim swoje życie. Był jednym z apostołów, który trwał przy Jezusie. Nie odszedł od Niego nawet wtedy, kiedy inni ludzie odchodzili. Był świadkiem wszystkich cudów. Słyszał naukę, którą głosił Jezus. Otrzymał to, co i inni otrzymali. Nie był pozbawiony niczego. Inni jednak nie zdradzili w taki sposób, jak on to uczynił. Bo Judasz sprzedał Jezusa. Wydał go za pieniądze. Nie może szukać żadnych innych winnych za swoje decyzje. Nie może w żaden sposób zwalić winy na środowisko. To środowisko wrogie Jezusowi. Zdrada bowiem dokonała się w jego sercu. Nie został do niej zmuszony w żaden sposób. I tak oto Judasz przekonał się w pierwszej osobie, że być blisko Jezusa to jeszcze nie wszystko. To nie wystarczy, aby przy Nim wytrwać. Trzeba bowiem pozwolić, aby Jezus opanował serce człowieka, aby stał się jego skarbem. To się nie stało jednak w przypadku Judasza. Jezus pozostał poza jego sercem. Nie przemienił go. Dlaczego Judasz zdradził? Trzeba by się nad tym zastanowić. A nawet potem, dlaczego nie odnalazł drogi do Jezusa. Dlaczego nie wierzył, że to, co słyszał o przebaczeniu Boga, jest prawdą? Był przecież świadkiem licznych przebaczeń, jakich Jezus dokonywał. Słyszał nieraz: odpuszczają ci się twoje grzechy. Idź i nie grzesz więcej. Słyszał przypowieść o synu marnotrawnym, o zaginionej owcy. Możemy się tego tylko domyślać, dlaczego zdradził Judasz. Po prostu został on sam, sam ze swoim grzechem. Załamał mu się jego obraz samego siebie, a potem brakło mu nawiązania prawdziwej relacji z Jezusem. Nie odrywa się bowiem Judasz od swojego grzechu i nie zwraca się do Boga, ale traktuje ten swój grzech jako osobistą porażkę i załamanie się wszelkich, prawdopodobnie, życiowych planów. I tutaj właśnie widać, jak świadomość grzechu, wyznanie go bez odniesienia do Boga powoduje całkowite wyniszczenie człowieka.
Przyjrzę się swojemu patrzeniu na grzech, na swoją słabość. Czy ja umiem odnosić swoje myślenie o grzechu do Boga? Czy w myśleniu o pokucie nie zapominam o boskim przebaczeniu, o boskiej akceptacji dla mnie? Punkt drugi. Jezus i Piotr. Piotr był człowiekiem dojrzałym, ukształtowanym już, mającym swoje życie. Był żonaty, choć niewiele wiemy o jego rodzinnym życiu. I ten to człowiek spotka w pewnym momencie swego życia Jezusa, który powołuje go do bycia rybakiem ludzi. Piotr od samego początku ma poczucie swojej grzeszności. Jest jednak człowiekiem o szczerym, bardzo gorącym sercu. Z charakteru był może trochę porywczy, ale to w pewien sposób pozwoliło mu potem doświadczyć wielkich dzieł Boga. Dlaczego jednak tenże Piotr zaparł się Jezusa? Co się stało, że ten najbliższy uczeń wyparł się nawet swojej znajomości z Jezusem? Negując znajomość z Jezusem, tak naprawdę Piotr pokazuje, że nie znał samego siebie, nie potrafił jasno ocenić swojej słabości. Żył w iluzji co do samego siebie. To zaparcie się obnażyło ową iluzję. Dlaczego Piotr się zaparł? Ano prawdopodobnie i dlatego, że nie przemyślał wcześniejszego ostrzeżenia Jezusa. Zaufał swoim dotychczasowym reakcjom. Wydawało mu się, że zawsze będzie taki gorący, taki pierwszy. Nie znał siebie. Nie znał swoich ciemnych stron i dlatego zgrzeszył czym? Naiwnością. Troska o stałe poznawanie siebie to jedyna szansa na niepowtarzanie upadku Piotra. Piotr nie przewidział, że będzie się bał. Myślał, że zawsze będzie bohaterski. A wyobrażał sobie, że pójście za Jezusem to dla niego powód do chwały i będzie się to wiązało tylko, jedynie z pozytywnymi doświadczeniami.
Przyjrzę się Piotrowi, który zapiera się Jezusa. Pomyślę o tym, że i dzisiaj każdy uczeń Jezusa jest wystawiony na próby, czasem ciężkie. Postaram się z tej kontemplacji upadku Piotrowego wyciągnąć jakiś dla siebie pożytek. Punkt trzeci. Jezus i ja. Judasz i Piotr należeli do grona najbliższych uczniów, najbliższej grupy, której Jezus polecił bycie Jego świadkami wobec świata. Symbolizują oni jednak takie postawy, które są obecne w każdym z nas. Jest to bowiem niebezpieczeństwo, na które jest wystawiony każdy, każdy uczeń Chrystusa. Nikt z nas nie ma bowiem pewności, iż nawet doświadczenie bliskości z Jezusem uchroni go od pomyłek i błędów w przyszłości. Nikt z nas nie ma pewności, iż będzie umiał rozpoznać zagrożenie i pokusę i że będzie umiał właściwie na nie zareagować. Przyjrzę się tym dwom postaciom i spróbuję skorzystać z tego patrzenia, po to, aby pogłębić moją zażyłość z Jezusem, by korzystać z tej wiedzy, która jest mi podsuwana, nie ulegać złu i nie żyć w iluzji. Przede wszystkim jednak to przyglądanie się owym postaciom apostołów winno skłaniać mnie do większego powierzenia się Bogu, do przybliżania się do Jezusa, który mnie zna, zna moje upadki i słabości, ale one nie są dla Niego przeszkodą. Przyszedł bowiem, aby mnie zbawić. Rozmowa końcowa.
Stanę dzisiaj przy Jezusie zdradzonym przez bliską osobę. Moją odpowiedzią na tę sytuację będzie wybór bycia z Jezusem. Stanę przed Jezusem jako Jego uczeń, o którym ludzie wiedzą, że do Chrystusa należy. I ponowię oddanie się Chrystusowi.